Tylko nie zmniejszająca czapka.
Złap mnie, jeśli potrafisz.
Dziadku! Nie, ostrożnie! Dziadku, stój! Kieszonkowy dziadek. To ja, Jason Mason. A to mój dom, gdzie mieszkam z mamą, tatą, siostrą Jemimą i dziadkiem. A dziś był bardzo ekscytujący dzień dla dziadka.
To takie ekscytujące. Co to jest? Coś związanego z kapitanem Cymbonkiem?
Kapitan Cymbonk to ulubiona kreskówka dziadka. I dlatego dałem mu plakat z kapitanem Cymbonkiem na jego urodziny.
Kapitan Cymbonk i inwazja zmutowanych pudli! To mój ulubiony odcinek, jest cudowny.
A moja siostra Jemima dała mu teleskop kapitana Cymbonka.
Widzę cię, dziadku.
O, jestem tutaj.
A mama była zajęta swoim nowym hobby. Mama zawsze ma jakieś nowe hobby. Najpierw karate, potem taniec salsa, fotografia, gra na ukulele, robótki ręczne, śpiew operowy. A teraz dekorowanie tortów. I dlatego przygotowała dziadkowi
Tada!
kosmiczny tort kapitana Cymbonka.
Jest wspaniały.
Wiem.
Jest zbyt dobry, żeby go pokroić.
Wiem.
Mama była naprawdę dumna ze swojego tortu. Ojej! Wyobraź sobie, jakby tak nim polecieć na księżyc.
Właśnie tym zajmuje się kapitan Cymbonk, Jasonie, i zawsze przywozi ze sobą księżycowy pył.
Och, chciałbym dostać księżycowy pył.
Wcale się nie dziwię.
Nie uwierzycie w to.
Co?
W co?
To ona!
To!
Kto?
Ciocia Loretta!
O tak! Nadchodziła siostra dziadka. Gotuje bardzo dziwne jedzenie. Na przykład kiełbasę w sosie sardynkowym. I pije zieloną maś. I zawsze się o coś potyka. Mamy w zamrażarce paczkę groszku, którego używamy jako okładu. I ciocia często robi tak.
Albo tak. I przez nią dziadek czuje się... O tak.
O nie, tylko nie Loretta.
Ja otworzę.
Pójdę powiedzieć tacie.
Wszystkiego najlepszego, dziadku. Przyniosłam ci ciasteczka z zieloną mazią.
Dziadek wcale nie chciał ciasteczek z zieloną mazią. Miał inny pomysł. Tylko nie zmniejszająca czapka.
Złap mnie, jeśli potrafisz.
Wiecie, kiedy dziadek się zmniejsza, może robić różne magiczne rzeczy. Może wsiąść do mojego samochodu i nim jeździć. Dziadku, stój! Tylko nie samolot, dziadku! Może odlecieć moim samolotem. Dziadku, wracaj! Albo biec, co sił w nogach. Dziadku, schowaj się, ktoś cię zobaczy.
Chcę się trochę zabawić, Jasonie. Nie mogę się zabawić w dzień swoich urodzin?
Dobrze, ale nie możesz się zabawić bez zmniejszania?
Chcę wsiąść do mojego tortu. Ui!
Jasonie?
Jupi! Tylko się bawię w oblatywacza kosmicznego statku. Jupi!
Tak, naprawdę wygląda nieźle, prawda? Czy dziadek poszedł się zdrzemnąć?
W swoje urodziny? Cóż, umieram z głodu. Ciasto czekoladowe. Pokrójmy je. Pójdę po nóż.
O nie, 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 nie możemy tego zrobić bez dziadka, to w końcu jego urodziny.
Udało nam się odwieść ciocię Lorettę od tego pomysłu.
Zagrajmy w coś.
Tak. Czym jest przyjęcie urodzinowe bez gier?
Muzyczne pomniki.
Pomóż mi, Jasonie.
Myślałem, że dziadek wszedł do tortu, gdy byliśmy w ogrodzie, ale...
Wyniosę go, żeby mieć na niego oko.
Zmarnował swoją szansę. Bardziej chciałem dowiedzieć się, co z dziadkiem, niż grać w muzyczne figury. Jeśli chciał się dostać do tortu, to podejrzewałem, że wkrótce tu będzie.
Poruszyłeś się, Jason. Odpadasz.
Ach, Jason!
Odpadasz, odpadasz.
Jeśli dziadek chciał wejść do tego tortu, musiał zrobić coś, żebyśmy wszyscy wrócili do środka. Zamierzał ugryźć ciocię Lorettę w palec.
A, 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 a. O, mój palec! Jakiś paskudny insekt ugryzł mnie w palec. O!
Ciocia Loretta zawsze uderza się w palec. I zawsze okładamy go paczką mrożonego groszku.
Wiecie, że macie w ogródku jakiegoś paskudnego insekta? Au!
Tymczasem dziadek usiłował dostać się do tortu. Dziadku, mama idzie!
Może lepiej zaniosę go do środka na wszelki wypadek.
Całe szczęście, że nie widziała dziadka.
Chodź, Jasonie, ciocia Loretta dobrała się do ciasteczek z zieloną mazią.
Fuj.
Nie mogłem nic zrobić. Musiałem iść.
I nie myśl, że coś dostaniesz, łapczywy pchlarzu.
Ciocia Loretta nie przepada za wilczurem, a wilczur nie przepada za ciocią Lorettą. Schował się więc pod stołem. Nie wiedziałem tylko, że dziadek też się tam chował. Ale szybko się dowiedziałem.
Znów mnie coś ugryzło.
Dziadek pobiegł się ukryć, a wilczur pobiegł do ogrodu.
O, to ty paskudny mały pchlarzu.
Zaraz, nie, ciociu, poczekaj!
Ciociu, nie, nie, ciociu, poczekaj, ciociu.
Poczekaj!
Teraz dziadek wszystkich się pozbywał i skorzystał z okazji. Spiął się po nodze od stołu i szedł w stronę tortu. Dziadku, gdzie się wybierasz?
Na księżyc, rzecz jasna.
Wiecie, gdy dziadek wsiądzie do mojego samochodu albo samolotu, potrafi je uruchomić. Tak samo jest ze statkiem kosmicznym. Dziadku! Wracaj! Wróć! Ale nie mogłem go powstrzymać. Dziadek poleciał na księżyc swoim własnym tortem. Pobiegłem do kuchni, by położyć pudełko na tacy. Nie chciałem, żeby ktoś zobaczył, że tort zniknął. Poza tym nie tylko tort.
Wilczur pobiegł na plażę, musimy go złapać. Możesz podać groszek cioci Loretcie?
Naprawdę martwiłem się o dziadka. Może właśnie był na księżycu z kapitanem Cymbonkiem i zmutowanymi pudlami. Miałem nadzieję, że niedługo wróci.
Wyskoczył ze statku kosmicznego.
Tęskniłem za nim. Mamy z dziadkiem dużo zabawy. Gramy w różne gry.
Naturalnie.
Chodzimy na lody. Jemy razem spaghetti. I miałem nadzieję, że wkrótce wróci na ziemię. Byłem ciekaw, czy przywiezie coś z powrotem. Oczywiście, o ile znajdzie drogę powrotną. Nagle zobaczyłem coś na niebie. <gasps> To dziadek wracał do domu! Zaraz wracam. Popędziłem do kuchni po tacę i pudło i szybko z nimi wróciłem.
Zrobiłem to w samą porę. Dziadek wykonał perfekcyjne lądowanie. I wysiadł. Szybko go podniosłem i postawiłem na trawniku. Zdjął swoją magiczną czapkę i wrócił do normalnych rozmiarów. Dziadku, martwiłem się o ciebie.
Niepotrzebnie. Świetnie się bawiłem.
Spotkałeś kapitana Cymbonka?
Oczywiście.
I zmutowane pudle?
Oczywiście.
O, pył księżycowy. Oj. Dzięki, dziadku.
Bez ciebie nie dałbym rady, Jason. Drużyna?
Drużyna!
Znaleźliśmy go!
Co?
Dziadku, wstałeś!
Tak.
Dobrze, w końcu możemy spróbować tortu. Poczuję się lepiej, jak zjem kawałek. Co? O co chodzi?
Tego wieczoru podziwialiśmy z dziadkiem księżycowy pył. Jesteś niesamowity, dziadku! Nie mogę uwierzyć, że byłeś na księżycu.
O tak, a gdy ty będziesz dziadkiem, dostaniesz moją czapkę i też będziesz mógł polecieć na księżyc.
Gorąca czekolada, dziadku. O ile jeszcze nie masz dosyć. Ojej, masz nawet trochę na uchu. Można by pomyśleć, że wręcz wszedłeś do tego tortu. <laughs>